Witajcie kochani, witam Was na kolejnym szybkim czytaniu. Jak zawsze pamiętaj, że jeżeli tu jesteś, to znaczy, że coś tu jest dla Ciebie, ale bierz co rezonuje, a resztę zostaw dla osób, które mają tu usłyszeć. Jest to dla nich ważne. Tak, nos mnie już swędzi po lewej stronie, czyli jakiś mężczyzna. O coś tu chodzi z mężczyzną. Albo mężczyzna ogląda. Okej. Mamy tak, nowe karty zupełnie, także kochani. Czwórka mieczy. Widać, że tu ktoś dochodzi do siebie. Coś się wydarzyło, coś się wydarzyło, coś się stało, ktoś dochodzi do siebie. Mamy 5 buław. Albo to jest to, co się wydarzyło, czyli jakaś tutaj walka, jakaś przepychanka. Może słowna, może w działaniu. W każdym razie ja czuję, że tutaj, zobacz, oboje jesteście, no powiedziałabym, poturbowani na swój sposób. Każdy tu próbuje dojść do siebie po swojemu. Co to było? Co tu się wydarzyło? Czy to było potrzebne między wami? Czy to jest aż takie ważne, żeby psuć tą relację? Takie pytania czuję. I później zobaczcie, co mamy. 6 mieczy. Czyli zobaczcie, oni tu już są razem, nad czymś pracują. Może chodzić o to, żeby pójść, najpierw oczywiście pomyśleć w ciszy, pozwolić sobie, żeby to się ułożyło, prawda, tak jak tutaj mamy. Pobyć w ciszy trochę, prawda? Bo po środku jest piątka mieczy, której tu nie mamy, czyli macie możliwość porozumieć się bez wchodzenia w dalszy konflikt, bo ja czuję, że tutaj jak pójdziecie dalej w to, czyli w piątkę buław, wówczas ten konflikt może narosnąć, albo się między wami rozwinąć, albo się utrwalić, ale tutaj jest pokazane, że macie możliwość dogadać się ponownie, ale tutaj trzeba najpierw pomyśleć, zastanowić się i nie przerzucać odpowiedzialności za to wszystko na tą drugą osobę, tylko trochę też pomyśleć, zastanowić się, refleksja, co ja tutaj mam za pazurami w znaczeniu, wiesz, jak ja się tutaj przyłożyłam do tego, co mogę zrobić, żeby ewentualnie zmienić to na lepsze, prawda? Czuję, że to jest możliwe. Specyficzne karty wzięłam bardzo. Czuć tutaj taki jakiś mrok z tyłu za tym wszystkim. Taki jakiś Może to daleko idzie ten konflikt, może on daleko jest, jakby ma głębokie korzenie, prawda? Może to nie jest coś, co tyle, co się wydarzyło między wami, tylko może to trwa dłużej, może to jest cisza między wami, bo obie te karty mówią o ciszy. Nie rozmawiamy, prawda? Jest cisza, jest tutaj, a jak już rozmawiamy, to idzie na noże, to talerze fruwają, prawda? I o co tutaj chodzi? Czemu tak jest? Co mam tu jeszcze przekazać tym osobom, które oglądają? Co mam tu jeszcze przekazać? Dziwną energię, no właśnie! Dziwną energię z tego czytania czuję bardzo. Zobaczcie, karta diabła. O tym mówię. Jesteście jakby jak to powiedzieć? Przewodnicy, pomóżcie proszę. Jesteście jakby w takiej pętli zamknięci ciągłego powracania do konfliktu. I możecie z tego wyskoczyć. I oczywiście jeszcze właśnie, teraz jak popatrzyłam, pokazali mi. Zobaczcie. Tu jest rzymska, tu jest szóstka, tu jest czwórka. Zobaczcie, odbicie lustrzane. Czyli możecie być bliźniaczymi płomieniami, możecie być po prostu kompletnymi przeciwnościami, albo przewodnicy pokazują, że tutaj trzeba zrobić coś odwrotnie, żeby było lepiej, bo póki co to jest straszna kicha. I czuję, że nie ma szans, żebyście tutaj w tej energii będąc i wracając ciągle do tej walki, bo wy się przepychacie między sobą. Wy się cały czas przepychacie między sobą. Oh, wymuszenia, oczekiwania takie nierealne względem siebie nawzajem. No i właśnie ten, powiedziałabym, niby konflikt. Może to nie jest, wiesz, oficjalny konflikt, może tak tego nawet nie nazywacie, ale niemniej jednak więcej myślicie, milczycie, mijacie się, rozstajecie, każdy idzie do siebie, każdy idzie w swoją stronę. Tak czuję, że to są osoby, które dosłownie mieszkają w jednym domu, ale w różnych częściach tego domu. I z jakiegoś powodu czujecie, że musicie być razem dalej, że musicie w tym tkwić. Nie musicie, możecie przerwać. To jest taki, powiedziałabym, że to jest zaklęty jakiś, zaklęta pętla tutaj. Ojejku, ale negatywną energię z tego czuję. Dobra, co jeszcze mam tutaj przekazać dla tych osób, czy osoby, która słucha? Może to jest dla niewielu z Was, ale nie musi być romantyczne, pamiętajcie, kochani, musi być. To może być jakakolwiek relacja.
W każdym razie chodzi o to, żeby sobie uświadomić chęć uwolnienia się. Ta piątka buław pokazuje, jest tu bardzo dużo osób, które chcą się z tego uwolnić, z tej pętli uwolnić. Może tak zapytajmy, jak te osoby, poza tym, co już powiedziałam, mogą się z tego uwolnić. O, cudnie, 9 pentakli przez wdzięczność. Jeżeli przeniesiesz swoją uwagę z konfliktu i z tych negatywnych rzeczy na kwestię, tak jak tu po kolei, za co możesz czuć tą wdzięczność. Zobacz, tak jak tu jest 9 tych, prawda, tych pentakli. Wymień 9 rzeczy na początek, za które czujesz wdzięczność każdego dnia. I słuchajcie, jak mówisz, że nie masz za co czuć wdzięczność, ja bym uważała na takie stwierdzenia, bo uniwers cały czas słucha, a tak naprawdę to my każdego dnia mamy tysiące, słuchajcie, tysiące, jak nie miliony różnych rzeczy, za które możemy być wdzięczni. Tylko zastanowić się właśnie tak, usiąść z tym, na spokojnie zastanowić, za co ja mogę tą wdzięczność czuć. I tak się skupić mocno na tej wdzięczności, że to pomoże ci ruszyć dalej, bo 6 mieczy to jest poszukiwanie. Idę dalej, prawda? Poszukuję jakiejś dla mnie mądrości, jakiejś dla mnie prawdy, jakiejś dla mnie informacji, może nowego miejsca? Poszukuję, poszukuję. A żeby wyruszyć na te poszukiwania, trzeba przerwać tamten krąg zaklęty, pamiętacie? Karta diabła. To trzeba przerwać, czyli zrobić coś inaczej. Możliwe, że karma jest jakaś między wami, jeżeli tak, no to dosyć trudna, ciężka, ale wszystko jest do zrobienia. Po prostu trzeba zrobić coś inaczej, uwolnić się od tego poprzez inne zachowania, inne działania. I tutaj jest pokazane, możesz to zrobić poprzez wdzięczność. I energia wdzięczności jest porównywalna z energią takiej czystej miłości uniwersalnej. Jest tak silna energia wdzięczności. I kiedy przeniesiesz swoją uwagę, po prostu skupisz się na wdzięczności, za każdym razem, kiedy będzie cię ciągło w stronę tego czegoś, tego konfliktu, tych myśli negatywnych, o co by tu nie chodziło, skup się na wdzięczności i podtrzymuj to tak długo, jak będziesz czuć te negatywne rzeczy. Wypisuj sobie kolejne rzeczy, za które możesz czuć wdzięczność i czujesz wdzięczność. Zrób sobie potężną listę. Możesz każdego dnia to robić, dopisywać nowe rzeczy albo każdego dnia pisać od nowa i od nowa i od nowa. Taki dziennik wdzięczności, bo to ci pomoże osadzić się bardziej w energii wyższych wibracji, które co, ojejku, mega są ci potrzebne, mega są ci potrzebne, żeby się od tego uwolnić.
To jest bardzo ciężka, bardzo negatywna, niskowibracyjna energia, która ciągnie w dół, utrzymuje w konfliktach, utrzymuje w niskiej wartości własnej i udowadnia, że trzeba ten konflikt podtrzymywać. Ty możesz się z tego uwolnić, ale musisz tu zawalczyć, słoneczko. Tu musisz zawalczyć, 5 buław. W taki sposób, jak tu powiedzieliśmy. I teraz pytanie do ciebie. Czy sobie na to pozwolisz? Ja bym proponowała, pozwól sobie, ale oczywiście twoja wolna wola, zrób jak czujesz. Tulę mocno i do usłyszenia w kolejnych czytankach. Pa, pa.